Witajcie! Po ostatniej twierdzy Minecraft w naszej ekipie pojawiła się potrzeba przygotowania małej alternatywy obok głównego eventu, który mógłby zarówno odświeżyć format, ale i wymagać mniejszej liczby grających. Alternatywę, którą roboczo nazwaliśmy scenariuszem. Inspiracji nie musieliśmy szukać daleko, tą samą nazwą określa się wszelkie dodatkowe misje bezpośrednio w samej twierdzy, przygotowane przez fanów, bądź zaimplementowane już w grze przez jej twórców. W przypadku twierdzy Minecraft w naszej pierwotnej intencji leżało opracowanie czegoś prostego. Rdzeń zabawy miał pozostać taki sam. Gracze w dalszym stopniu mieliby za zadanie wznieść swój zamek i obrać rolę żołnierza pod rozkazami swego lorda. Tym razem zagrożeniem miała nie być druga drużyna, a moby, jak i sami opiekunowie gry zsyłający na grających różne trudy. Wszystko to, by całość przybrała postać czegoś na zasadzie Tower Defense z dodatkiem wykonywania różnych zadań i objęcia całości pewnym motywem przewodnim, który można nazwać fabułą. W toku rozmyślań nad całością uznaliśmy, by głównym zagrożeniem byli nieumarli. Zombie i szkielety w końcu już są w Minecrafcie. A z uwagi, że prace ruszyły pod koniec grudnia, postawiliśmy na zimową atmosferę. Pustynia i śnieg jednak pasowały do siebie jak pięść do nosa. Stwierdziliśmy, że skoro w evencie mają pojawić się nierealistyczne elementy, to popchnęliśmy temat dalej, stawiając na klimat i okoliczności fantasy. Szczególnie, że podstawowa twierdza Minecraft jest ich pozbawiona. Tak zatem powstały Zimowe Tarapaty, event, w którym ty, drogi widzu, będziesz mógł wcielić się w jednego z krzyżowców, który w wyniku ostatniego zwycięstwa nad Arabami i śmierci ich lorda, który spadł z drabiny,
Kurde, ta naturalna brama bardzo fajnie wygląda, tylko ma prześwity ma niestety.
No ma niestety.
Bez tej prześwitu.
O, co?
A to jest? Co?
Aska spadł z drabiny? Co?
Co?
Co? Czyli krzyżowcy wygrali pierwszy raz. Lord przeciwnika spadł z drabiny.
ruszyli na podbój nowych ziem. W wyniku sztormu ich statek zboczył jednak z kursu, by trafić do nieznanej wcześniej wyspiarskiej, pustynnej, a przykrytej śniegiem krainy. Miasto portowe, do którego przybyli, okazało się być opuszczone i zniszczone w wyniku niespodziewanego kataklizmu. Idąc po nitce do kłębka, okazuje się, że za wszelkie zło odpowiedzialny jest nekromanta. Niegdyś czarodziej na dworze swego władcy, dziś zdemoralizowana i zła istota, która wprowadziła zagładę na tę krainę i na wszelkie sposoby będzie uprzykrzać życie grającym. Nekromanta jest mistrzem gry, a jego pokonanie jest głównym tematem przewodnim, Zimowych Tarapatów. By pokonać tego jegomościa, grający będą musieli m.in. przywrócić dawną świetność zrujnowanego zamku, który stanie się również ich bastionem przed wszelkimi zagrożeniami zesłanymi przez nekromantę. Większość struktur z podstawowej twierdzy Minecraft będzie jak najbardziej dostępna i konieczna w celu rozwinięcia nowych włości. Również względem podstawowego wariantu gry w Zimowych Tarapatach został położony mniejszy nacisk na spędzanie czasu w kopalni i budowaniu, a o wiele większy na walkę, a przede wszystkim na eksplorację. W tym celu przygotowaliśmy ponad 15 różnych struktur o mniejszym bądź większym stopniu rozbudowania oraz zagrożenia, które są przystosowane dla mniejszych grup, od 3 do 6 graczy. Większa liczba jest niewskazana ze względu na potencjalny tłok oraz rozbudowanie naszego wydarzenia, podczas którego zachęcamy, by w formie tzw. ekspedycji różne grupy graczy były wysyłane w różne miejsca w tym samym czasie. Naturalnie szerokie omówienie zasad oraz mechanik, jak właśnie zasad samej ekspedycji, zostanie przygotowane w stosownym przewodniku, który pojawi się bliżej premiery naszego wydarzenia. Nasze struktury zostały wzbogacone przez nas różnego rodzaju zagadkami do rozwiązania i kombinacjami do otworzenia danego przejścia. Tu i ówdzie znajdą się również klucze do odnalezienia, zarówno te prowadzące do zawartości dodatkowej, ale przede wszystkim te fabularne. Ponadto dla rozszerzenia uniwersum Zimowych Tarapatów w różnych miejscach pozostawiliśmy książki z fabułą, które stanowią pewną formę urozmaicenia naszego wydarzenia. Nie ma również potrzeby, by grający odwiedzili wszystkie struktury, by ukończyć główny wątek. Niemniej jednak struktury niefabularne będą zawierać różnej maści nagrody za ich ukończenie, które przydadzą wam się w dalszym toku przygody. W szczególności odnalezienie alchemika bądź odwiedzenie grobowca templariusza i zdobycie jego pancerza. Ta druga aktywność pozwoli wam odblokować nową, najpotężniejszą grywalną jednostkę. Templariusz zdecydowanie przyda się w ostatniej fazie naszego wydarzenia, jakim będzie oblężenie zamku nekromanty. Warto powiedzieć, że dla zachowania pewnej grywalności i zabezpieczenia przed działaniami, które co najmniej mogą popsuć imersję, to za wyjątkiem obszaru Zamku Krzyżowców i przed Zamkiem Nekromanty zostanie ustanowiony tryb gry Adventure, który uniemożliwi niszczenia bloków tam, gdzie nie jest to konieczne. Świat Zimowych Tarapatów niespecjalnie sprzyja zdrowiu. W tej wyspiarskiej krainie woda stała się przeklęta przez magię nekromanty i zanurzenie się w niej nie jest dobrym pomysłem. By zaradzić skażonej wodzie, konieczne będzie przygotowanie specjalnej łodzi. Podobna sprawa ma się z terenem przykrytym śniegiem. Ten będzie zadawał obrażenia, co ma związek z panującym mrozem. Efekt otrzymywania obrażeń od mrozu można zniwelować dwojako, unikając dotykania śniegu, ale lepszym jednak pomysłem będzie zaopatrzenie się w rozgrzewające mikstury, które dadzą wam tymczasową ochronę.
Woda jednak w dalszym stopniu pozostanie zabójcza i mikstura tu nie pomoże. Znaczącą zmianą względem podstawowej twierdzy Minecraft będzie również mechanika zdobywania pożywienia. Farmy i hodowle można budować jedynie w oazach, czyli na blokach trawy, wedle zasad gry podstawowej. Te nie występują podczas zimowych tarapatów. Gracze będą musieli przetrwać za pośrednictwem tych zapasów, które odnajdą w toku przygody, łowiąc ryby bądź polując na przeklęte dziki, które będą jednym z kolejnych zagrożeń. W dalszym stopniu do dyspozycji grających pozostanie handlarz, który z chęcią skupi od Was wszelkie zasoby, a jego asortyment będzie jeszcze odpowiednio przystosowany do okoliczności zimowych tarapatów. Porozmawiajmy jeszcze o zagrożeniach, które czekać będą na grających. Na potrzeby naszego wydarzenia przygotowaliśmy jednostki nieumarłych krzyżowców, dawnych mieszkańców tej krainy. W strukturach bardziej starożytnych magia nekromanty zbudziła draugry, a tam i tu pokręcą się jeszcze szkielety. Zaraz obok standardowych przeciwników przewidziane są trzy walki z bossami, wliczając nekromantę. Nie mogę jednak zdradzić wam więcej, bo spory urok zimowych tarapatów polegać będzie na ich samodzielnym odkrywaniu. A co w przypadku śmierci w tych nieprzyjaznych warunkach? Śmierć grającego oznacza przeniesienie go do celi nekromanty, w której posiedzi tak długo, dopóki inni członkowie drużyny nie wskrzeszą go, co trochę zaboli po zasobach. Jednakże nie będzie to mechanika dostępna od początku gry. Najpierw konieczne będzie odnalezienie właściwego totemu w jednej ze struktur. Wskrzesić nie będzie możliwe swego lorda. Jego śmierć oznacza bowiem przegraną. Za to inni gracze będą mogli wracać do żywych ile wlezie. Tak oto prezentują się Zimowe Tarapaty, fabularyzowany event mający u podstaw twierdzę Minecraft. Wydarzenie skupiające się na eksploracji przeróżnych struktur, rozwiązywaniu zagadek oraz walce. Wszystko okraszone naszymi autorskimi teksturami oraz modelami. Dostrzegamy też pewną ironię w tym, że zaraz skończy się zima, a nasze zimowe tarapaty powinny być przemianowane na zimowe roztopy. Niemniej jednak wolimy skupić się na doszlifowaniu naszego projektu niż na skończeniu byle jak w pośpiechu elementów, których nie mamy jeszcze przetestowanych bądź ukończonych. Sam projekt jest jednak na takim poziomie zaawansowania, że możemy pochwalić się nim szerzej, jednak jak wspomniałem, wciąż brakuje nam niektórych mechanik bądź tekstur. Niektóre elementy pozostają zabugowane, a jeszcze inne wciąż nieprzetestowane wystarczająco. Nie jesteśmy jeszcze w stanie na ten moment wskazać dokładnego terminu przeprowadzenia zimowych tarapatów. Wielce prawdopodobne jest, że będzie to jakaś bliżej nieokreślona sobota w okolicach godziny 18. Na pewno też nasze wydarzenie odbędzie się na wersji 1.18.2 Minecrafta, również dla graczy bez konta premium. A do samej gry obok naszej autorskiej paczki tekstur będzie niezbędny Optifine. Jednocześnie całość, tak jak podstawowa twierdza Minecraft, będzie transmitowana na żywo, a w wydarzeniu będą mogli wziąć udział członkowie mojego serwera Discord, Piwnicy Kairosa, i co istotne, zostanie wprowadzony limit miejsc.
Rzecz jasna, więcej szczegółów w tej materii pojawi się przy oficjalnym terminie Zimowych Tarapatów. O wszelkich nowinkach wspominamy czasami na moim Discordzie. Zachęcam dołączyć i to nie tylko po nowinki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.